Bęc, witam widzowie i fani tego typu. Ja cię będę golił, bo niedługo do roboty na dwudziestą drugą. Trzeba o siebie się zadbać, widzowie i fani tego typu. Jak wiecie o tym, trzeba o siebie dbać się. Trzeba o siebie dbać, widzowie i fani. No to wiadomo, trzeba się ogolić. Włosy trzeba się ogolić, bo to nieładnie wygląda. Trzeba się ogolić. Widzowie i fani, widzę, że wam się spodobało dzisiaj yy, moje poradniki związane z elektroniką. No i tego mam nadzieję, że wam się to będzie podobało. Częściej będę takie odcinki wypuszczać, bo prosicie mnie o to, żebym więcej takich rzeczy was trochę nauczył tego. Dziękuję widzowie fani, że wam się to podoba. Tego. A i pytacie się w sprawie azbesta. Wam powiem, że ja nic wspólnego nie chcę z tym człowiekiem mieć. Dokładnie, bo pytacie się mnie, o co chodzi z azbestem. Niech azbest wam wyjaśni. Dokładnie. Po prostu ja nie mam zamiaru ruszać tego. Człowiek jest spalony i żadnego przekupiania nas czy coś takiego to po prostu nie ma roli grania. Po prostu został kim, wiecie kim, ja nie będę się tu powtarzać, ani nic. Nie mam zamiaru tutaj tłumaczyć, niech azbest się sam tłumaczy, jak ładnie nakręcił atmosferę na gry, na streamach i inne rzeczy. Ja wczoraj oficjalnie wam powiedziałem tego, co o tym myślę, tego. No i tyle w tym temacie, widzowie fani, sprawa Azbesta, jak się pytacie. Niech wam osobiście, niech wam powie, jak ma jaja. Bo na razie tych jaj to nie ma. Przeproszeniem. Ale ja się nie będę wtrącać w jego życie, jego sprawa. Ale ręki nigdy mu nie podam.
Ale jak on jest takim człowiekiem, który lubi kręcić, lubi tu wykorzystywać jakieś szanse, to nie spada na drzewo. O. Ja po prostu powiedziałem, ręki już mu nie podam. I tyle mogę powiedzieć, widzowie fani. Dobra, kończmy ten temat, bo zaczyna być dla mnie nudny. Ten temat sprawy Azbesta był i już jego nie ma. Jest człowiekiem bez honoru, jest nieuczciwy wobec nas, innych ludzi. Jest on flagą. Jak wiecie o tym, dokładnie o co mi biega, to ja już nie będę wam tłumaczyć cały czas. Powinniście zrozumieć, wczoraj był, był z tym na żywo i ja objaśniłem co i jak. Dlatego powiedziałem krótko na temat wczoraj. Nie się burzy, nie się denerwuje, ale prawda wyszła na jaw. Bo myślał, że o, nie wyjdzie prawda na jaw. A tu nagle wyszło, ale jego broszka, jego sprawa. Ważne, że z nim nie mam kontaktu i nie mam zamiaru z takim człowiekiem mieć kontakt. Z taką flagą, bo to jest flaga, a nie człowiek. No dobra, ruszymy inny temat, bo to już nudny się robi. Postaram się, widzowie fani, coś porobić właśnie z takich poradniczków tego dzisiaj do roboty. Jutro też do roboty, sobota, niedzielę do roboty. Hmm. A co zrobić? Nic się nie zrobi. Widzowie fani. Ja po prostu trzeba chodzić i tyle. I nie marudzić. Lepsza taka praca niż żadna, jak się mówi. Dlatego ja nie narzekam ani nic, bo to lepsza praca taka niż opieprzenie się, jak, jak się mówi. No, na nocki mam, tylko na nocki. Pytacie się, kiedy będzie z tym. Hmm. No właśnie, z tym się zastanawiam, kiedy ten stream. Kurde, ten tydzień mam zawalenie. Nie wiem, nie wiem. Postaram się zrobić najszybciej jakiś stream dla was, widzowie i fani. Tylko tak mówię, no. Ten tydzień to nie wiem. Może mi się uda zrobić coś takiego, że streama odpalimy trochę o wiele wcześniej. Tak jak było przedtem, jakoś na początku. A później po prostu jadę do pracy.
Coś się pomyśli. Nie martwcie się, i tak dzisiaj dwa streamy poszły. Jak kto oglądał i kto był, to wie dokładnie. To dla was zrobiłem tego streama. I będę tak częściej robił takie streamy, które będę ruszał różne tematy z elektryki, elektroniki, troszkę takich właśnie tematów, które was zaciekawią. Na czasie będę coś takiego wypuszczał. O, już się ogoliłem tego typu. No dobra, trzymajcie się widzowie fani, dajcie suba, dajcie lajka na moim fanpage'u, bądźcie na bieżąco. Nie dosyć zamawiajcie sobie te pozdrowienia, bo dzisiaj i tak sporo zrobiłem pozdrowień. Na moim fanpage'u są pozdrowienia porobione. Jak ktoś nie widział, nie zwrócił uwagi, to zapraszam. I wszystkie pozdrowienia na fanpage'u, życzenia urodzinowe czy życzenia wysłałem na pri, a pozdrowienie, wszystkie pozdrowienia, które tego na fanpage'u wysyłam i po prostu wy musicie znaleźć tego. I nie mówcie, że ja wam nie zrobiłem, bo wiem, że zrobiłem. To właśnie, trzymajcie się, do usłyszenia w następnym odcinku. Bęc.